Na początku był ogień, zapoczątkowany przez iskrę. Błyskotliwe koncepcje, rewolucyjne myślenie, innowacyjne produkty. Początek wielu przełomowych pomysłów. Najwyższy czas na wykonanie kolejnego kroku. Jesteś gotów? Mocna i niezawodna pełna rama. Zintegrowany przedni podnośnik i W O M. Przestronna kabina o doskonałej widoczności. Intuicyjne sterowniki. Niezrównana moc. Rozwiązanie on zgodne ze Stage trzy B. Nowy sześć R. Witamy na szczycie ewolucji. Jesteś gotów?